Cześć! Witam w kolejnym odcinku z fikcyjnych kwadratów. Z tej strony oczywiście Mr. Bebuś. Chciałbym wam dzisiaj pokazać coś nowego. To też nowe miejsce, ale zrobiłem sobie skina. Właśnie taki skin będzie. Jak dla mnie na razie pasuje. Dobra. Koniec. Koniec patrzenia na skina. Przejdźmy dalej. Zebrałem trochę materiałów, żelaza. Pochodziłem po cave'ach. Nic ciekawego tam nie ma. Strasznie krótkie. I postanowiłem, że się wybudujemy gdzieś. Właśnie, tam jest ta dżungla, właśnie. Dżungla. Ogólnie będzie teraz może słabsza jakość wideo, bo nagrywam innym programem, ale będzie na pewno mniej lagów. W ogóle lagów nie ma, a gram na farze 32, więc jest bardzo dobrze. Na farze 32 gram. No i cóż, chyba lecimy. Będziemy dzisiaj zbierać materiały na domek. A w następnym odcinku może trochę pójdziemy do kopalni się pobawić. Dobra. Trzeba oświetlić, bo jest ciemno. Okej. Weźmy sobie drewno. I zrobimy narzędzia żelazne w końcu. Kilof. Siekierę. Może jeszcze łopatę. Mieczyk. I to wszystko. Dobra. Mieczyk. Jeszcze może zrobię jeden kilof. Jak słychać jakieś stukanie, to sąsiad stuka w rurę, nie wiem po co. Pewnie mu się nudzi. Dobra, idziemy dalej. Zetniemy... Oj. Ścina. Zetniemy trochę drzew. Dwójeczka, jedyneczka. 3, 4. Dobra. Zetniemy trochę drzew. Żarcia mam dużo już. Pozabijałem parę krówek. Krówki były chyba tam. Jakoś tak. Chyba tu. Już coś tutaj zombie woła. Dobra.
Zjedzmy to. Tu są bardzo piękne góry. Bardzo piękne i długie góry. Myślałem, żeby zrobić też domek tam na samej górze, ale właśnie nie wiem. Tam albo na tamtej takiej... Na tamtym podniesieniu takim. Na tym wzgórzu właśnie. A tam zrobimy może coś innego. Dobra, na razie pozbieramy materiały. Zombie na dole. Okej, idziemy zobaczyć, bo mnie wkurza już. Już mnie wkurza, gdzie on jest? Tutaj? He. Pochodnie się przydadzą. Okej. No pewnie, że tu, a gdzie? Chodź tu. O, mamy achievement. Okej. O, jest żelazo. Pięknie. Węgiel. Już niedługo pojawi się Dead Island. To, co już wcześniej zapowiadałem. Mam nadzieję, że zadziała na tym kompie. Powinno. I będziemy sobie dziarzyć w Dead Island. Znowu stukanie. O, żelazo. Okej. Jeszcze trochę węgla. I idziemy po drzewo. To takie ciemne. No muszę akurat stukać wtedy, kiedy nagrywam. O! Pies był. Wilk. Dobra. Lecimy. O. Okej. Troszkę drewna. Pyk. Okej. Domek będzie właśnie z tego ciemnego drewna. By się przydało jeszcze te takie zwykłe. Ale wątpię, czy gdzieś tu jest. Nie wiem, czy nie mam sadzonek zwykłego, ale chyba nie. Dobra. Poszukamy sobie. Okej.
Myszkę pewnie będzie słychać. Strasznie głośno jest. Ale może nie będzie słychać. Dobrze by było, żeby nie było słychać. Dobra. Weźmy sobie łopatę. Okej. Sadzonki. Dobra. Pójdziemy może teraz trochę w dżunglę, w las. Tego drewna i tak mam za mało, ale to już pozbieram więcej, jak będę sam sobie trochę grał. A na razie starczy tyle. O, kwiatuszki. Kolejne korytarze. Trzeba się przejść. O, ten już idzie niżej. O, zombie. Okej. Przepraszam za te stukania, ale to już nie ode mnie zależy. Niestety zaczynają stukać. Ogólnie miałem już wcześniej nagrywać, ale był remont. A teraz chyba jakieś końcóweczki. O, kryperek sobie się czai na mnie. Łuk by się przydał teraz. Dobra. Idziemy do dżungli. Mieliśmy iść do dżungli. Okej. Wychodzimy i lecimy do dżungli. Dobra. O, mamy trzcinę. Ale chyba trzcinę już brałem na pustyni, jak byłem. Chyba stamtąd nawet gdzieś tam zaczynaliśmy. Dobra. Te góry naprawdę mi się podobają. Oprócz tego czarnego paska. Dobra. Okej. Idziemy, zetniemy sobie jakieś drzewo większe. Siekiery mamy. Dwie. Okej. Może te? O, kurczaki. Jeszcze takiego żarcia to chyba nie miałem. Dobra. Okej.
Ciemno się robi. Trzeba znaleźć bardziej owłosione drzewo. <laughs> Owłosione drzewo, właśnie. Tu są jakieś dziury. Też fajnie jest. Dobra. Na górę. Hop. I zetniemy może tamte. Skoczymy. Fuck! Już się wystraszyłem, że zginę, że spadnę na sam dół. Fuck! Znowu? Naprawdę nie umiem tam wskoczyć. Dobra, zetniemy jednak mniejsze drzewa. Taki mały fail. O, ocelot. Teraz może być ciemno. O, zrobię trochę. Trochę może będzie jaśniej. Dobra. Zetniemy sobie jedno drzewo na razie takie. I pójdziemy może... Nie wiem dokładnie ile nagrywam. Ale to nic. O, tak o. O. Dobra, zetniemy sobie drzewko. Już mało zostało. Jeszcze kawałek. Chyba już koniec. Tak, właśnie, tak? Koniec. Dobra. Trochę może zaraz powalczymy z jakimiś potworkami, jak będą. O. Jeszcze trochę drzewa i idziemy. Mam nadzieję, że nie będzie krótki odcinek. Nie wiem właśnie ile dokładnie nagrywam. Ale to nic. O, jakiś zombiaczek już jest.
Oj, owce są. Fajnie. Owce przydatne. O, znowu ścina. Dobra. Może być, że za cicho czasami mówię. Już ja w pierwszym odcinku to widziałem, że czasami miejscami było za cicho. Ale cóż, to nie jest... To jest trochę moja wina, trochę wina mikrofonu. Idziemy w głąb. O, tu będą te zwykłe drzewa. O. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Creepery. Nienawidzę creeperów. Dobra. By się przydały bardziej. Gdzie ten lamus jest? Tam siedzi. Chodź tu. No chodź tu, gnoju. Co jest? Co jest, gnoju? Nie wybuchaj. Fuck, fuck, fuck. Dobra. Słaby był. Dobra, bierzemy. Weźmy jeszcze kakałko, cappuccino, czekoladę. Co by to nie było, weźmy to. Okej. Już biegać nie mogę. Trzeba coś zjeść chyba. Nie, nie za to. Tak, tak. Czemu to biorę? To. Dobra. Gdzie? Który to? Warczy na mnie. No chodź. Fuck! Ja! Plecy mi zrobił. Fuck! Kolejny! Skąd oni się biorą? Fuck, kolejny idzie. Ja. Myślałem, że to będzie spokojny odcinek. Zbieranie sobie materiałów na domek. A tu biorę i plecy mi robią od tyłu. No, plecy od tyłu się robi, a nie od przodu, dobra. Z przodu, od przodu, od tyłu. O, dobra. Sadzonki zwykłego drzewa by się przydały. Zwykłe to u mnie te dębowe jest, jak coś. Dobra. O, jabłko też się przyda.
No, żadnej sadzonki. Naprawdę żadnej sadzonki. A tu całe drzewo zniszczyłem i żadnej sadzonki nie ma. Fajnie. Dobra. Myślę, że jeszcze trochę nagramy i będzie koniec, bo naprawdę nie wiem, ile ten odcinek już trwa. Jak coś, to będzie trochę krótszy. No w dupę, niszczy mi wszystko. Wszystko musi mi zniszczyć zawsze. Nagramy do wschodu słońca i będzie koniec. Jeszcze San Andreas zamierzam też nagrać. O, zbroję ma. Może mi rzuci. Rzuć mi coś, proszę. Rzuć. Ale ciota. Fuck! Tu gdzieś musi być spawner ich. To niemożliwe, żeby ich było tak wiele. Tak dużo, znaczy. Bajorko? Bajorko? Dobra, idziemy. Ops. Nie chcę za daleko odchodzić od domu, żeby się nie zgubić. Jeszcze nie znam całej tego miejsca tak dokładnie. Dobra. Grzybki. Grzybeczki. Dalej, dalej. O. Korniszon 1. No chodź tu. No chodź tu. Co, myślisz, że wybuchnie? Że ci pozwolę? No nie! Tak to ja nie chciałem. Co, ty myślisz, że wybuchniesz? Te? O fuck! Czemu nie ma szkieletów? O, tylko powiedziałem. Skąd? Skąd? Dednę? Dednę. Będzie koniec. Endermany mi kradną, dirt. Wszyscy mi coś kradną. Fuck! Nie chciałem na niego patrzeć. Naprawdę nie chciałem. Ja. Dobra, skoczę tylko po te rzeczy i kończymy. Ja nie wierzę, że to musiało się tak skończyć.
To się musiało tak skończyć, akurat tak. Gdzie te moje itemki? Gdzie to było w ogóle? Ja nie pamiętam, gdzie to było. Tam gdzieś, przy dżungli. Nie, no tak, jeszcze teraz dednąć. Umrę i co będzie? Wystarczy, że raz umarłem już. Już myślałem, że naprawdę będzie jakoś spokojnie, a tu... No ale ja się nie spojrzałem mu w oczy, tylko na brzuch. No, trochę poniżej. Chyba gdzieś tutaj. Owieczki. No i ja nie wiem, gdzie to jest. Tam, tu. O, są moje itemki. Dobra. Nie chciałem stracić, bo nawet nie mam tak dużo tych itemków, ale na początek to nawet dobre coś. Okej. Miał być koniec przy zachodzie słońca. Będzie przy śmierci. O, tu jest drzewo. Zwykłe. Może chociaż z tego wydropną na te sadzonki. Chciałem powiedzieć nasionka. Jest chociaż jedno. Jest druga. Dobra, nie będę już rozwalał. Nie ma sensu. Z jednego drzewa dwa wydropiły, no to dobrze. No i idziemy do domu i kończymy. Lubię skakać po lodzie. Strasznie przyszybsza. Co to jest? Skinia jakaś? To to widziałem. Fajne te góry nawet są. Zagadkowe. To nie creeper. To już tak było.
Bym wolał jakiś biom inny niż taki, ale wiem, że takie góry to najlepiej na zimowym. Pasek jest dlatego, że śnieżki sobie zbierałem. Bo myślałem, że jak się przeprowadzę, to sobie zrobimy bałwana. A bałwana zrobimy, jak będzie dynia. Może, że mamy dynię. Nie, nie ma dyni, szkoda. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No i cześć.